Adoracja. Ktoś powiedział marnowanie czasu dla Boga. Z jednej strony genialna definicja, bo, polega, bo, bo jej sens jest taki, że to jest oddawanie czasu. Z drugiej strony błędna, bo nie da się zmarnować czasu z Bogiem. Ale tak, adoracja polega na tym, i ja ku temu dążę, nie mówię, że to mi się zawsze udaje, raczej rzadko mi się to udaje, żeby po prostu z Bogiem być. Nic nie robiąc, nic nie mówiąc, o nic nie prosząc, za nic nie dziękując, po prostu spędzić z Bogiem czas. Ja patrzę na Niego, a On patrzy na mnie. Jak się spojrzy na obraz Matki Bożej Częstochowskiej, to się widzi, jak się kończy adoracja, bo ona jest taka opalona, dlatego, że się ciągle wpatruje w słońce, w światło Chrystusa, w Jego twarz, w Jego oblicze. I tak sobie to wyobrażam, że ona nie może oderwać wzroku od swojego syna. To jest, to jest wielki duchowy wysiłek. Ja się go dopiero uczę. Dziękuję.